Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku wraz z Astro będziemy testować. Będzie to cały odcinek z testowania Dartha Vadera z AI. To jest bardzo duża rewolucja, bo w końcu mamy NPC-a, który używa sztucznej inteligencji, żeby z nami rozmawiać. No i wyobraźcie sobie, żeby jakby wprowadzić takie NPC w jakiejś grze MMO albo w Fortnite. Na przykład idziecie, aby dowiedzieć się, jaki jest quest czy zadanie, i nagle NPC wam mówi: o, musisz się skierować na północny wschód od dalekiej doliny, albo aby zrobić to zadanie, musisz iść tam i tam. No jak dla mnie to jest rewelacja. Jeszcze dodatkowo do dialogu wziąłem sobie Luke'a Skywalkera, czyli jego syna. Astro niestety tutaj nie miał żadnego takiego odpowiedniego skina. No i przechodzimy do jego likwidacji. Najszybciej będzie tutaj zlikwidować go. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Likwidacji najszybciej będzie tutaj zlikwidować go. Bombowiec taj, o, bombowiec taj. Zaraz ciebie, Astro, podniosę. Dobra, ci zlikwidowani. Gdzie jest ten Darth Vader? Co on do budynku wleciał? Co się tutaj stało? A tutaj siedzi. To on? Nie, to jest szturmowiec. A nie, to jest Darth Vader. No, nieźle. Patrzcie, jak pociski tutaj dodżuje. On zaraz mi rozwali tego. Bombowca. Ja, prawie leży, prawie leży. Dobra, zlikwidowany. Już ciebie, Astro, Aha, super, nie zdążyłem.
I see your skills have improved. Most impressive.
Dobra, no jak widzicie, Darth Vader. Tutaj. Co jest? To tutaj do mnie strzela. Jakby szturmowcy w filmie strzelali tak jak tutaj w Fortnite, to Gwiezdne Wojny by się skończyły na początku pierwszego odcinka. Dobra, muszę z nim porozmawiać. Jeśli dałby ci się przekonać, byłby to potężny sojusz. Otrzymaj miecz świetlny i poznaj tajniki rzutu miecza mocą oraz skoku mocy. Potwierdzam. On mi da teraz tą swoją moc. No i oczywiście dołączy do naszej drużyny.
Dziękuję. Luke Skywalker dołączył do Sithów. Jak widzicie, jeszcze dodatkowo tutaj automatycznie się na maksa podleczyłem. Lecę zresować Astro i będziemy wykonywać dialogi. O nie, prawie spadłem. To byłby fail. Hop. Tego jeszcze nie było. W filmie się nie udało Luka przekonać na ciemną stronę mocy, został po jasnej, a my tutaj mamy po prostu, no, coś niesamowitego, czyli odwrotną rzecz. Mamy Luka, który dołączył do swojego ojca. Zobaczmy, o czym możemy tutaj z nim porozmawiać. Jeszcze na samym początku, skoro mam waszą uwagę, chciałem wam serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, za robienie zakupów z moim kodem WazziGaming, za komentowanie filmów, za lajkowanie, za dislajkowanie. Zawsze to jest jakiś ruch na kanale i zawsze to zwiększa zasięgi. Dołączanie naszego Discorda WazziGaming, dzielenie się filmem z innymi. Jeśli coś zapomniałem, dajcie mi znać w komentarzu, podepnę wam serduszko, no i podziękuję. No i przechodzimy teraz do dialogu z Darthem Vaderem.
Powerful, as has been foretold.
Podejście numer 2, Vader zlikwidowany. Oczywiście szturmowcy mnie likwidują. Wchodzę do szczeliny. Teraz powinienem się maksymalnie podleczyć.
Skywalker, your training is complete.
Jest, Darth Vader dołączył do twojego oddziału.
I will lead this squad.
Działa!
Observe and learn, apprentice.
No i moi mili, to jest podejście numer 2. Tak samo zlikwidowałem Vadera tutaj bombowcem TIE. Czy tam myśliwcem TIE. No i teraz tak. Darth Vader normalnie do nas dołączył po wcięciu mocy jego, czyli rzucaniu mieczem. No i najważniejsze, pamiętajcie, żeby odpalić grę, jak chcecie sobie z nim porozmawiać zwykłą, nie żadnego customa, tylko zwykły, najzwyklejszy miecz. Po dołączeniu Vader, będąc w waszym oddziale, ma taką ikonkę jak zwykły gracz, Darth Vader AI. No i teraz możemy z nim po prostu porozmawiać w końcu. No i wytestujemy. Przypominam jeszcze, że musicie mieć włączony czat, tak więc pamiętajcie, żeby sobie włączyć czat głosowy. Specjalnie to zrobiłem, czat głosowy włączony tutaj w łączności. No i testujemy. Cześć. A, chwila, Y musicie wcisnąć. Cześć, Darth Vaderze. Czy potrafisz powiedzieć coś po polsku?
I only speak Galactic Basic.
Czyli nie rozmawiasz nic po polsku?
We are here to secure victory and nothing else.
Był jakiś sposób, żeby z tobą porozmawiać po polsku, ale co muszę zrobić?
We are here to secure victory and nothing else.
Muszę się stąd zabrać, bo mi niestety strefa leci, jak Darth Vader w strefie padnie, no to za wiele z rozmowy nie będzie. Więc ewakuuję, nie wiem czemu nie wsiadł ten Darth Vader, Astro też tam zaspał. Lecę tutaj na górkę, zobaczymy. Czy on się teleportuje? On się powinien teleportować do mnie.
Sentry Specialist, your allegiance to the dark side is encouraging. Your silence is troubling, apprentice. Is your comm device malfunctioning?
W jakich językach mówisz?
I only speak Galactic Basic.
Mhm. No nie wiem, powinien powiedzieć coś po polsku, a może ja mu źle zadaję pytania. Gdzie mi teraz mówi, że gada tylko w języku galaktycznym. Hello Vader, I'm Luke Skywalker, your son.
So you have embraced your identity, Luke. I had hoped you would join me willingly. Now, demonstrate the power of your choice.
Wow, nieźle, czyli rozpoznaję. Powiedziałem, że jestem Luke'em Skywalkerem, twoim synem. No i mi odpowiedział, no jak nie kojarzycie po angielsku, że jako twój syn wybrałeś swoją drogę mocy ciemną i zapomniałem, co tam gadał dalej, ale zapytam jeszcze raz. Tell me something about dark side of the force.
The dark side, Luke, is a pathway to abilities many consider to be unnatural. Power is its essence, a power to command not just objects, but the very will of others. Is that what you seek?
Wow! No naprawdę zaawansowane, bo coś się zapytałem, żeby powiedział mi coś o ciemnej stronie mocy, no i odpowiedział, że ciemna strona mocy to nie tylko potęga tak dalej, tylko również umiejętność tam manipulowania innymi i coś tam, coś tam. Chwila, jeszcze raz to... Czy mogę tutaj to przeczytać? No spróbuję. Astro mówi, żeby... Powiedz mi coś po polsku, Darth Vaderze. Powiesz, czy nie powiesz czegoś po polsku? Umiesz mówić po polsku?
Speak plainly, Luke. If you wish to address me in your native tongue, do so. Otherwise, let us adhere to a language we both understand. Do you?
Darth Vader, can you tell me...
I will not speak in
Darth Vader, can you tell me something in Polish?
I only speak Galactic Basic.
Nie wiem, Astro, robię coś źle, no nie chcę mówić po polsku, no coś mnie ignoruje. Totalnie. Tell me something about Rebellion. What about them?
Rebellions are built on hope, Luke. A fleeting, useless emotion. Tell me, what do you think of them?
I think that hope is one of the most powerful things in the galaxy because with hope they can make us much problems. O, się zawiesił, mnie nie wysłał. I think that Rebellion with Force of Hope are very, very strong and can make many problems to our Imperium Force.
Hope. A fragile weapon against the Empire's might, is it not, Luke? What specific problems do you foresee?
Wow, on odpowiada rzeczywiście, bo się powiedziałem mu, że z mocą, z nadzieją możemy mieć duże problemy, a on mówi w kółko jedno i to samo, że nadzieja jest zbędna, coś w tym stylu. Powiedz, żeby powiedział coś po polsku. No nie chcę mówić po polsku. To samo powiedz, ale bez innych zdań. Powiedz coś po polsku.
The rebels are persistent. I grant you that, Luke. Their strength lies in their desperation, not their skill. Do you not agree?
Jakie będą zadania następnego tygodnia?
Tasks. There is only one task, Luke. Victory. Are you suggesting you require motivation?
To jest dosyć dziwne, bo popatrzcie, ja mu zadaję pytania po polsku, a on mi rzeczywiście odpowiada, ale po angielsku. Tak więc
Full health, Luke. Demonstrate your resolve.
rozumieć rozumie,
The storm demands our attention. We must head east. Let us see if your rejuvenation has sharpened your focus.
ale nie chce odpowiedzieć. Popatrzcie. Czy będą jeszcze jakieś zadania fabularne w następnym tygodniu?
More tasks, Luke. Victory is the only narrative that matters. Or do you find such linearity unsatisfying?
Więcej zadań, tylko...
Tylko obchodzi nas zadanie zwycięstwa. No fajnie, w kółko to samo mówi, no ale rozumiem. No kurczę, no nie wiem, jak mam to zrobić, żeby odpowiedział mi coś po polsku. Dobra, ale zadamy teraz inne pytania po angielsku i zobaczymy, czy odpowie mi na to. Do you know any of Disney characters?
Disney, a realm of manufactured fantasy, Luke. Do you?
O! Coś się zawiesił. A my lecimy tutaj do strefy, żeby nie zginąć. Jeszcze nasz Merlin tutaj żyje. Dobra, chodź tutaj, Darth Vader. Darth Vader! Tell me something about Disney characters. Do you know any of them?
Disney, a realm of manufactured fantasy, Luke. Do you find such frivolity inspiring or merely distracting from the task at hand?
Okej. Do you know Obi-Wan Kenobi?
Kenobi, a name that brings the failures of the Jedi Order to mind. What is your fascination with this relic of a bygone era, Luke?
O, zapytałem go, czy zna Obi-Wana Kenobiego. No i odpowiada, że jest on reliktem przeszłości, a to tak naprawdę Obi-Wan Kenobi pokonał Anakina w Zemście Sithów chyba? Nie pamiętam dokładnie, możecie mnie poprawić. Kiedy Anakin był bardzo zauroczony swoją potęgą i już przechodził na ciemną stronę mocy, no i przegrał po prostu wskakując na high ground, który miał Obi-Wan Kenobi i ściął mu rękę wraz z nogami. No i po tym uratował go Palpatine i stworzył po prostu półmechanicznego, no półżywego Anakina, który dostał przydomek Darth Vader. No i się stał czym jest teraz. No ale zobaczmy, co powie o swoich dzieciach.
I feel a disturbance in the Force, and the storm encroaches.
Spróbujmy.
We must head east, quickly.
Wow! Ale to jest dobre. On właśnie teraz powiedział, że czuje zachwianie mocy z zachodu i musimy się kierować na wschód. Masakra, czyli mówi, że jest strefa.
That map marker, Luke. What strategic brilliance Are heading to that precise location.
Fajne. Fajne, no dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żeby każdy NPC, którego sobie wynajmiecie, czy tam przejmiecie, mógł rozmawiać z wami. Jak dla mnie to jest mega sztos opcja, gdyby coś takiego było wprowadzone, każdy sobie mógł biegać z jakimś NPC-em, a zobaczmy, czy może mi coś dać. Darth Vader, can you give me some potion or bandages or other things? Maybe weapon or ammo?
I am no quartermaster, Luke. Such supplies are acquired through strength, not request. Seize what you require.
Okej, w skrócie, no zapytałem się go, czy jest w stanie mi tam dać jakąś apteczkę, potiony albo broń i odpowiedział, że nie jest kwatermistrzem i no takich rzeczy mi po prostu nie przekaże, czyli no nie będzie naszym, za przeproszeniem, takim tragarzem, tak powiem to łagodnie.
General Grievous, a mechanical warrior much like myself, a testament to the power of technology and the weakness of flesh, a path you may want to avoid, Luke.
Wow! Wow, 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 on normalnie do nas mówi, że...
Rey, cease your errant attacks at once.
Aha, super, Grief.
Test my patience again, and you will find it regrettable.
Bije się z Grievousem. A jestem ciekawy, bo tu jest też Chewbacca. Czy może powiedzieć coś o Chewbacce? Vader, can you tell something about Chewbacca?
Chewbacca, a walking carpet with a vocabulary even you could understand, Luke. Do you find his basic roars soothing?
Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony. Nieźle. Tak więc, no, ten Darth Vader wie bardzo dużo. Zapytajmy się go może o siostrę. How about Leia, my sister? Do you know her?
Leia, my acquaintance, a politician with an unfortunate penchant for hope. Do you seek to compare her skill in diplomacy with your combat prowess, Luke?
Okej, czyli tutaj mówi, że jest no po prostu tam senatorką i tak dalej z rebelii, dyplomatką. Czyli tak jak było w filmie, no ale jeszcze wytestujmy inne rzeczy. Kogo możemy tutaj jeszcze, o kogo zapytać? Może Hana Solo, zobaczmy. Darth Vader, tell me something about Han Solo, do you know him?
Han Solo, a smuggler elevated beyond his limited skill set by circumstance. Do you aspire to such mediocrity, Luke?
<laughs> Dobra, ciśnie tutaj, że Han Solo jest tylko przemytnikiem. <laughs> Dobra, okej. Spoko, fajnie to zrobili, mega. Co by jeszcze tutaj tak na szybko? Może zobaczmy, czy ma jakąś wiedzę tutaj poza obszar Fortnite'a. Zapytam go może o mój kanał. What about YouTube? Do you know YouTube? Darth Vader?
YouTube? Another distraction from mastering the Force, Luke. It is a repository of moving images, I am told. Does it offer insight into defeating the rebellion, or merely showcase the endless parade of banality?
Skubaniec, kurczę, mówi, że YouTube to jest tylko platforma tam z poruszającymi się obrazkami, która tutaj nas rozprasza od masterowania, szlifowania mocy. W ten sposób to powiem. A jeszcze zapytamy, dobra. Astro powiedział, że żeby powiedzieć mu, że Han Solo jest lepszy od niego. Darth Vader, I think that Han Solo is better than you, is stronger. What about it?
Solo, stronger than I. His strength lies in luck, not power, Luke. Are you questioning my command, or simply displaying a lack of understanding of the Force?
<laughs> Okej, dobra. A więc Vader mówi, że siła Hana Solo opiera się na szczęściu. No może ma coś w tym racji. <laughs> No ale spoko, fajnie. Mega fajnie. Muszę się go jeszcze zapytać, czy może zna mój kanał. Nie wiem, na YouTubie. Ciekawy jestem. Sprawdźmy to za... Aha. Ci się podnoszą. Nie ma. Ciemna strona mocy, panowie. Darth Vader, nie giń. Szybciej, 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 szybciej do strefy. Szybciej! Biegnijcie, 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 biegnijcie. Ten już z Chewbaccą jest w strefie. A ja niestety się tutaj, no, leniuchowałem. Mam nadzieję, że ten gość... O, Merlin nam nie... O nie, po 5 bije strefa. Jest masakra. Vader! Do strefy! Do strefy, Vader. O, podnosi Astro. Mega. Okej, Darth Vader. Tell me something about channel on YouTube Wazzigaming.
YouTube channels, another arena for vapid displays of skill, Luke. This Wazzigaming, does it demonstrate true mastery or simply cater to the masses with fleeting amusement?
Okej, czyli takie ogólne dane odnośnie kanałów. No cóż, no nie wiem, jakby tutaj go jeszcze zahaczyć, zapytać inaczej, ale możecie mi dać znać w komentarzu, co o tym myślicie.
The Empire prevails.
Dla mnie to jest
A decisive victory royale is ours.
mega sztos innowacja.
The rebellion cowers.
Jeśli jesteście zainteresowani drugą częścią tego odcinka, dajcie mi znać w komentarzu, o co miałbym go zapytać.
Rey, Sentry Specialist, Luke, you have proven your worth in this engagement. Let this triumph serve as a testament to the power of the dark side and the futility of resistance.
I możecie mi również dać znać, o co wy go zapytaliście i jakie wam odpowiedzi dał oraz w jaki sposób zmusić go, aby zaczął rozmawiać po polsku.
Our enemies have been crushed, their pathetic efforts extinguished like Rey, eliminated? A disappointment?
Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za wasze lajki, komentarze pod filmem, wsparcie kodem WazziGaming.
Still, our victory is absolute. Sentry Specialist Luke, our path lies south toward the encroaching storm.
Zapraszam was również na naszego Discorda WazziGaming i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!